Kochani, trendy. Trendy są głupie. Kojarzycie festiwal Top Trendy? Przecież to zawsze była, to był totalny obciach, poza tym to trendy. No a jak kolega wskoczy w ogień, to też wskoczycie? Ja na przykład bardzo chętnie, ale no wiem, że tak się robić nie powinno. Powinniśmy zawsze podążać za głosem własnego serca. Z tym, że akurat moje serce zawsze mówi mi, żeby kupować sobie jak najwięcej zbędnych, niepotrzebnych gier i gadżetów. I ja już teraz, a nagrywam to szóstego stycznia, mam zupełnie gdzieś, zostawiam za sobą wszystko, co ukazało się w zeszłym roku. Tutaj jakiś Galaxy Ring, dopiero co była premiera. Wrzucam jak Wanda zaręczynowy od Niemca. Nie, to mnie nie interesuje, mnie interesują tylko gadżety, które ukażą się w bieżącym roku i patrzę wyłącznie w przyszłość. Chciałbym też, żebyście Wy również przyjęli podobną postawę, dlatego w tym materiale przedstawię Wam dziesięć urządzeń, gadżetów, które trafią na rynek w tym roku i którymi nie powiem, że warto się zainteresować pod kątem kupna, ale na pewno będą ciekawe dla każdego geeka. Jedziemy. Na pierwszy ogień Nintendo Switch dwa. Nie wiemy dokładnie jeszcze, kiedy konsola się pojawi, ale zapowiedź może być już lada dzień. To jest taki, wiecie, dziewiąty miesiąc ciąży, że właściwie już prawie, prawie wiemy, już niemalże widać główkę i doczekać się nie możemy. Wszystko w domu czeka, ale tego Switcha dwa jeszcze nie ma. Natomiast w przeciwieństwie do ciąży tutaj, znaczy w ciąży wyciekają wody płodowe, tutaj wycieka wszystko, co jest związane z tą konsolą, ponieważ rozpoczęła się już produkcja i od dawien dawna mają ją też twórcy gier, w związku z czym wiemy między innymi, jak będzie wyglądała, jak będą wyglądały kontrolery do niej. W skrócie będzie wyglądała jak większy Switch, a kontrolery jak trochę większe kontrolery od Switcha. Wiemy, że będzie miała układ Nvidia, będzie miała dwanaście giga ramu, obsługę nowej wersji D L S S i jeżeli chodzi o moc, to wiadomo, nie można aż tak dokładnie porównywać, bo to jest zupełnie coś innego, bo inna architektura i tak dalej, ale mniej więcej moglibyśmy liczyć w trybie przenośnym na grafikę rodem z P S cztery, a w trybie zadokowanym rodem z P S cztery Pro, więc bardzo, bardzo fajnie, porządnie. Myślę, że na pewno Switch dwa, jeżeli chodzi o jakość oprawy graficznej, będzie stał w dniu premiery wyżej niż Switch jeden w dniu swojej premiery, no bo wtedy też Nintendo wykorzystało stare chipy Nvidia, które gdzieś im tam zalegały na, na śmietniku, na magazynach, bo Nintendo było ogólnie na, może nie skraju upadku, ale no poprzednia ich konsola im się nie udała, nie wiedzieli, jak im wyjdzie Switch. Ta ich umowa z Nvidią była taka, że właśnie Nvidia im tam coś opchnie po taniości, a tym razem Switch startuje już z pozycji jednej z najpopularniejszych konsol w całej historii i przez ostatnie lata w pocie czoła Nvidia wraz z Nintendo pracowali, aby ten układ, układ, który napędzi Switcha dwa, oferował jak najlepszą moc przy jednocześnie niskim poborze mocy, w sensie prądu, no bo Nintendo sobie nie pozwoli na to, żeby taki sprzęt działał przez godzinę na jednym ładowaniu.
Niedługo premiera, czekam, dajcie znać, czy wy również. W sumie teraz większą tajemnicą niż ten sam Switch są gry na niego, bo tutaj akurat niewiele wiemy. Dalej mamy karty graficzne z serii R T X pięćdziesiąt od Nvidia oczywiście. Też pierwsze powinniśmy zobaczyć już na dniach, jeżeli już w ogóle nie zobaczyliśmy, kiedy ten film jest publikowany. No tutaj myślę, że nawet główną atrakcją nie jest to, co one konkretnie zaoferują, co fakt, że z poprzednią generacją byliśmy dosyć długo, ona trwała długo, a teraz w końcu czterdziestki będą mogły potanieć, staną się bardziej przystępne, a pięćdziesiątki wiadomo, jeszcze większa moc. Dalej wiele wskazuje na wejście Valve, ponowne w konsolę wstąpienie, może nie do końca tak, ale Valve miał kiedyś przygodę z komputerami nazywanymi Steam Machines, takimi sygnowanymi właśnie przez tę firmę. To była totalna porażka, ale teraz minęło dziesięć lat. W firmie rozwinęli swój własny system SteamOS, który trafi również na urządzenia innych producentów, między innymi na Lenovo, na nową wersję Lenovo Legion Go. No i teraz w kodzie źródłowym tego SteamOS-a pojawiły się przesłanki, jakoby Valve miał wypuścić swój nowy sprzęt stacjonarny, który prawdopodobnie będzie bazował na układzie od A M D i będzie taką konsolą, nie konsolą, to znaczy będzie czymś takim jak Steam Deck, ale właśnie w formie stacjonarnej. Prosta obsługa za pomocą pada, dosyć niska cena w stosunku do parametrów, jakieś tam opcje rozbudowy, no ale wiadomo, że nie aż takie jak w zwykłym kompie. Generalnie będzie to takie brakujące ogniwo między konsolami a komputerami. Według mnie jest miejsce na rynku na coś takiego. Ja czekam bardzo, bardzo i mam nadzieję, że nowe, nie wiem jak to nazwać, od Valve zobaczymy wcześniej niż później. Wspominałem o nowym Lenovo Legion Go i oczywiście nie będzie to jedyny potężny handheld, jaki zobaczymy w tym roku, bo prawdopodobnie nowy będzie wychodził jakoś co tydzień. Ten rynek się naprawdę bardzo fajnie i prężnie rozwija właśnie dzięki Steam Deckowi, który wszystko to parę lat temu zapoczątkował, a tym razem już teraz wiemy między innymi o tym, że do sklepów zmierza nowa flagowa konsolka firmy ayaneo, która słynie z tego, że robi sprzęty bardzo dobre, ale bardzo drogie i może trochę ich za dużo w stosunku do tego, czym się od siebie różnią. Natomiast a tutaj będziemy mieli potężny, nowy, co warto podkreślić, procesor, bo od dawien dawna te konsolki się nie różniły od siebie zbytnio bebechami, tylko bardziej takimi szczegółami jak nakładka na Windowsa, czy która ma wygodniejsze gałki analogowe, albo która ma jaki ekran. Tutaj faktycznie będzie spory przyrost mocy w porównaniu do Ryzena Z jeden Extreme, którego wszyscy znamy i no nie wszyscy lubimy, ale no właśnie wszyscy go znamy. Będzie OLEDowy ekran jako opcja i całość zapowiada się naprawdę bardzo, bardzo imponująco. Nowy rok to i nowe procki Apple'a, Apple M pięć. Kurczę, szybko ten czas leci, bo wydaje mi się, że oni dopiero co przeszli na architekturę A R M, że dopiero co były Maki z Intelami, a to już tyle czasu. I z jednej strony tak, to już tyle czasu, ale z drugiej strony Apple w przypadku swoich własnych procków popełniło spory błąd. Otóż M jeden były zbyt dobre i za bardzo odstawały na plus wydajnością od wersji z Intelem i później Apple'owi trudno było już to jakoś znacznie, znacznie przeskoczyć, dlatego ja na przykład, mimo że ogólnie no, <laughs> stać mnie mógłbym i niby to do pracy, to wciąż korzystam z laptopa z Apple M jeden Maxem, ze słabszą wersją Apple'a M jeden Max, bo nic innego nie jest mi do szczęścia potrzebne, mimo że co kilka miesięcy w moje ręce na testy trafia jakiś sprzęt Apple z M trzy, z M cztery, to jednak zupełnie nie czuję żadnej potrzeby na przesiadkę. Ale to może zmienić się właśnie z nową generacją, z Apple M pięć, ponieważ jak mówią plotki, Apple udało się oddzielić w architekturze procesor od układu graficznego, czyli będziemy mieli coś, co znamy bardziej ze standardowych P C-ów, procesor sobie, a G P U sobie. I to się niby wydaje drobnostka, ale tak naprawdę no to otwiera przed Apple drzwi na to, żeby ich nowe wersje komputerów i laptopów miały, różniły się od siebie bardziej w zależności od zastosowań, no bo w tej chwili możemy sobie dobrać tylko procesor z taką i taką liczbą rdzeni C P U i rdzeni G P U, a teraz faktycznie pojawi się na przykład laptop z Apple M pięć, ale z bardzo mocnym G P U, które stawia na, y, właśnie wydajność, a nawet nie na jakiś tam niski pobór energii i nadaje się idealnie do gier albo jakiegoś tam renderowania trzy D, albo tańszego kompa z tym samym szybkim prockiem M pięć, ale z bardziej podstawową grafiką. I to jest moim zdaniem bardzo dobry kierunek i to właśnie może być coś, co znowu sprawi, że Apple nieco odskoczy konkurencji, no bo teraz pojawiły się te różne laptopy ze Snapdragonami, one tam no, <laughs> są jakie są, no ale w pierwszej generacji to według mnie imponujące jest samo to, że one działają z tym Windowsem. Natomiast teraz Apple zyska być może kolejną przewagę. Oczywiście przewiduję również dalszy dynamiczny rozwój rynku konsolek pod gierki retro i mówię tutaj zarówno o chociażby Anbernikach, które są dostępne w x-komie, jak i o produktach nieco bardziej wysublimowanych, a mówiąc wysublimowanych mam na myśli, że dla idiotów, bo pojawi się na przykład Analog trzy D, czyli wierna replika Nintendo sześćdziesiąt cztery na prawdziwe kartridże, która cenowo jest wierną repliką P S pięć, bo kosztuje naprawdę grube pieniądze. No ale tutaj myślę, że zarówno ten segment dla zaawansowanych, bardzo wtajemniczonych kolekcjonerów, jak i dla graczy niedzielnych, którzy chcą sobie raz na jakiś czas wrócić do swoich ulubionych produkcji z dzieciństwa albo pokazać je swoim dzieciom, że oba te segmenty, obie te grupy będą w tym roku usatysfakcjonowane. Pojawił się już choćby nowy model Anbernika, który bazuje na Game Boyu Advance. Nie wiem, jakim cudem Nintendo na to jeszcze nie reaguje. Być może jest ten mem, że you have no power here z Władcy Pierścieni, jeżeli chodzi o Nintendo i Chińskich producentów, bo już nawet nie tylko kształt, ale kolor. Kolor tego Anbernika bazowy to jest odpowiednik premierowego koloru Game Boya Advance. Jeżeli chodzi o smartfony, to czeka nas nowy i niezwykle potrzebny trend smartfonów typu Slim. Kiedyś już we flagowcach dążyliśmy do tego, aby były one jak najcieńsze i żeby z boku w ogóle najlepiej jakby ich nie było widać. I rezultatem tego było to, że może i nie było ich widać z boku, za to zawsze było widać z boku kabelek, który służył do ich ładowania, no bo chociażby taki Galaxy S sześć i wiele innych modeli działały po prostu niezwykle, niezwykle krótko. Teraz pół biedy, bo będziemy mieli wybór, bo pojawią się po prostu wyjątkowo smukłe odpowiedniki flagowców od między innymi Samsunga i Apple'a, ale takie telefony, które nie będą zastępowały tych zwykłych telefonów, tylko po prostu będą takim dodatkiem do całej rodziny flagowców. W przypadku iPhone'a mamy mieć iPhone'a siedemnaście R, który zastąpi wersję Plus. On tam być może będzie miał jeden aparat i generalnie poświęci sporo funkcjonalności właśnie super efektownemu wyglądowi oraz u Samsunga to będzie Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć Slim i jego powinniśmy zobaczyć jeszcze w styczniu. Pozostając przy iPhone'ie, ponoć w końcu do sklepów trafi nowy, tańszy iPhone, czyli następca kultowego już iPhone'a S E, czyli chyba ostatniego telefonu na rynku, który wygląda <laughs> tak jak wygląda. Premiera za kilka miesięcy i będzie to również odchudzona, ale nie jeżeli chodzi o smukłość, tylko jeżeli chodzi o funkcję wersja iPhone'a dla mniej zamożnych klientów, którzy jednak chcą się w jakiś sposób pokazać i jednak troszkę tej kasy mają, bo według plotek ma kosztować około dwa i pół tysiąca złotych, czyli i tak dosyć sporo. A jeżeli na telefon chcielibyście wydać nie około dwa i pół, tylko na przykład około dwudziestu pięciu tysięcy złotych, dobra, przesadziłem, ale nie aż tak bardzo, to w tym roku powinniśmy zobaczyć więcej składanych podwójnie smartfonów. Pierwszym takim modelem, który faktycznie trafił do sklepów na rynku chińskim, był Huawei, o którym miałem film na moim kanale i one tam miały problemy z awaryjnością, w sumie podobnie jak pierwszy Galaxy Fold, pierwsze koty za płoty, ludzie to kupili za masę kasy, no ale chyba wiedzieli, na co się piszą, ale fakt faktem, na mnie, na żywo ten telefon zrobił ogromne wrażenie. Na początku byłem święcie przekonany, że ta idea do mnie nie trafi, że to jest niepotrzebne. No i może potrzebne to jest za wiele powiedziane, ale myślę, że gdybym miał taki telefon prywatnie, to znalazłbym dla niego dużo różnych fajnych zastosowań i do pracy, i do rozrywki. W każdym razie to na pewno nie był jednorazowy wyskok Huawei'a, tylko takich telefonów będzie pojawiało się coraz więcej. Jednorazowym wyskokiem póki co okazały się za to gogle wirtualnej rzeczywistości Apple Vision Pro. W sumie trudno się dziwić, bo i kosztują absurdalne pieniądze i są dostępne na niewielkiej liczbie rynków, na przykład w Polsce ich nie ma i Apple i tak nie było w stanie wypluć ich z fabryk zbyt wiele ze względu na zaawansowaną technologię stojącą za ich ekranami.
No ale wiecie, ekrany podobno są super, natomiast trochę mamy Apple Vision Pro w domu, bo Meta Questa trzy albo nawet trzy S można sobie kupić za ułamek kwoty, którą kosztują takie właśnie gogle Apple'a, ale wiadomo, Apple jakieś tam trendy wyznacza i Google już przygotowuje konkurencyjną platformę, która ma posłużyć jako baza, jako system dla urządzeń podobnych do Apple Vision Pro, ale od innych producentów. To są informacje oficjalne. Pierwszy headset, który skorzysta z nowej wersji Androida, bo to będzie Android pod wirtualną rzeczywistość, wyprodukuje Samsung i również powinniśmy go zobaczyć jeszcze w tym roku. No i według mnie to są właśnie te sprzęty, na które warto czekać, dla których warto codziennie rano wstawać z łóżka, aby zarobić kwotę, która i tak nie pozwoli nam większości z nich kiedykolwiek kupić, chyba że za dziesięć lat, jak staną się już stare i wypierdziane. Super! Dajcie znać, na co Wy sprzętowo czekacie w tym roku. Tymczasem widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Dzięki!